Hejka, cześć i siemanko, z tej strony Emi, witajcie w kolejnym odcinku z przygód Jimmy'ego. Yeah. Dobra, to tam. A, tutaj mamy nowy plakacik. Jaki plakacik? Tutaj coś tam, dobra, to. <laughs> Rękawice bokserskie, tak, dobra, mamy. Tutaj takie też rzeczy różne mamy, dobra, wychodzimy, dawaj, lecimy. Lecimy, to znaczy wychodzimy. Dobra. To jest akurat, jak to był akademiczek? Dobra, akademiczek jego, dobra, coś tam. O, co to? Halo. Co tutaj? Aha, opieram murek. Aha, dobra. I co, już nie ma tych odjechanych tych? <laughs> Nie wiem. Nie ma chyba już, dobra, odjechanych tych rzeczy. Teraz dalej jest zima, zima, zima w grze, rozdział trzeci, tak, cały czas. <laughs> Przecież to będzie odcinek, który już? 50 któryś? <laughs> Nie, czekaj. Czekaj, to jeszcze mam jeden do nagrany. No, 58? 9, tak, to będzie odcinek 59. <laughs> Podoba mi się długa seryjka, ciekawe. <laughs> No to pisz to w komentarzach i zostaw ta suba. Dobra, co tam? Jak się podoba giereczka, ojeju. O Jimmym Hopkinsie się podoba giereczka. <laughs> Dobra, idziemy. Yeah. Naszą... Jezu, jak to było? Naszym skuterem, dobra, naszym skuterem. Jedziemy w świat. <laughs> Wyjeżdżamy stąd. I jedziemy w świat. Gdzie jedziemy dokładnie? Może do wesołego miasteczka. O, dobra, idziemy do wesołego miasteczka, dobra. Zasuwamy. Wow, co tam się stało? Nie wiem. <laughs> To chyba była ta cała. Dobra. Eunices, ta była. Nie Eunices, ta. Jezu, Beatrice. O, Beatrice sobie szła. Beatrice sobie szła z panem, tralala. Dobra, spadaj to. Jedziemy do wesołego miasteczka. Wesołe miasteczko nas wzywa. <laughs> Ojej. Co je? No. Tutaj pan Krabik, Srabik. Pan Krabik, wzywa cię pan Krabik. Tak, wzywa. Dobra, już byliśmy tego pana z krabami, zbieraliśmy na niego kraby. La, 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 la. Też tam był odcinek. Zbieramy kraby do restauracji krabowej. Też jest taki odcinek. <laughs> No.